I jak pan przeczyta, to może pan zdanie po zdaniu ze Zdrowaś Mario wyciągnąć z Pisma Świętego, z waszego ulubionego Starego Testamentu, drogi protestancie. To jest, Zdrowaś Mario to jest kompilacja cytatów biblijnych protestanckich.
Jaki on jest głupi, jakim on jest kompletnym ignorantem. Jeśli chodzi o modlitwę Zdrowaś Mario, to absolutnie ona nie jest żadną kompilacją Starego Testamentu. Co on bredzi? To nie jest to żadna modlitwa do Marii. To jest kompilacja dwóch rozmów, ale z Nowego Testamentu. Najpierw anioł rozmawia z Marią, a potem jej kuzynka Elżbieta. Dwie ciężarne kobiety. Nie? Jedna nosi Jana Chrzciciela, druga nosi w łonie Jezusa. I wtedy ta jej kuzynka mówi: błogosławionaś, czyli szczęśliwa ty jesteś między babami i błogosławiony, szczęśliwy owoc żywota twojego, Jezus.